Witajcie widzowie w programie Somsiad and Somsiad News. W podsumowaniu tygodnia chcę wam przytoczyć kilka ciekawych sytuacji, które miały miejsce w niedalekiej przeszłości. Dzisiaj ze mną jak zwykle Sąsiad.
Witajcie widzowie.
Zacznijmy sobie może od najciekawszego tematu, który jest dosłownie takim breaking news, jakim jest Donald Trump, który wydał rozkazy zbombardowania pozycji Huti w Jemenie. Sąsiedzie, co myślisz na temat tego zagrania, można powiedzieć nawet?
Znaczy, ze względu na to, że to jest dość świeża wiadomość i w momencie, kiedy to nagrywamy, wiemy, że już te bombardowania się rozpoczęły. No, można tutaj się spodziewać rzeczywiście jakiejś odpowiedzi ze strony Hutich. Pamiętamy ostatnim razem, jak to się zakończyło, kiedy po prostu cały ten ruch na kanale panamskim został wręcz praktycznie wstrzymany ze względu na zagrożenie na ataki tankowców, kontenerowców i tym podobnych. No, zobaczymy, jak na to ogólnie będzie reakcja świata. Z jednej strony, no, zwalczanie terroryzmu na plus, no z drugiej, czym go tak niby teraz sprowokowali? No zobaczymy. Wiecie, zaczął od ceł, tutaj nagle coś z Grenlandią, coś gada, że chce ją. No zaraz zobaczymy, czy nie wymyśli czegoś nowego, jeszcze mocniejszego, nie zaatakuje jakiegoś kolejnego państwa.
Może za niedługo tak być, że w końcu ten kanał panamski stanie się jednością z USA i w końcu przejmą to, co mówił, że chcą przyjąć, a może nawet i pójdzie gdzieś dalej w Europę. Kto to wie, zobaczymy. A ciekawe w ogóle na temat USA i przede wszystkim ich polityki zagranicznej, to moim zdaniem jest dosyć istotną rzeczą, to Trump również zagroził nałożeniem 200% ceł na produkty z Europy.
Znaczy tutaj nie na produkt tak ogólnie, że na wszystkie, tylko to bardziej chodzi o te napoje alkoholowe i to jest jego odpowiedź na te nałożone cła przez Unię Europejską, bodajże 50% na amerykańską whisky, ale jak niektórzy mówią whisky, tutaj to już tylko my znamy, wiemy, o kogo chodzi, ale to na razie jest zagrożenie, zobaczymy, czy to nałoży. Jak wiemy, ostatnio też grozi cłami wszystkim, niektóre nakłada, niektóre nie. No z jednej strony, no można powiedzieć, jest to jakaś odpowiedź na to, z drugiej, no jednak w Stanach nie produkuje się aż tylu rodzajów alkoholi, co są w Europie. Jednak wiecie, no wina, szampany, no są jakieś amerykańskie marki, ale mimo to te europejskie są lepsze.
Tylko tak naprawdę pytanie z drugiej strony też, czy gospodarka USA, wiadomo, wytrzyma też te cła, ale czy nie będzie tendencji spadkowej właśnie jakby wartości gospodarki, właśnie ze względu na ilość ceł, które zostały nałożone i które prawdopodobnie też mogą zostać nałożone. I druga rzecz jest taka, czy też ludzie nie będą wychodzić na ulicę i protestować ze względu na koszty niektórych produktów zagranicznych, tak?
Znaczy, myślę, że jak najbardziej można się tego spodziewać, ponieważ już są jakieś mniejsze protesty w niektórych większych miastach w Stanach i tutaj głównie też no, trzeba spojrzeć na to z perspektywy drugiej strony, czyli tych krajów, na które są nakładane cła. One nakładają swoje własne cła na Stany Zjednoczone i między innymi w takich krajach jak Kanada czy Dania, no to jest z wiadomych powodów, tak, ze względu na jego ruch polityczny, wręcz jest masowy taki bojkot amerykańskich produktów, co już nawet nie sami konsumenci ich nie kupują, różne Różne sieci sklepów, oczywiście też nie wszystkie, po prostu zdejmują amerykańskie produkty z półek.
Powiem Ci szczerze, że moim zdaniem osobistym jest to dobra strategia, bo tak jak widać właśnie niektóre amerykańskie produkty dostaną w cudzysłowie oczywiście, za przeproszeniem w dupę, ale dzięki temu może troszeczkę ten rynek amerykański, przede wszystkim amerykańska polityka się opamięta, że nie zawsze cło to jest dobra odpowiedź na konkretne wydarzenia, tak? I przede wszystkim jest to straszne niezadowolenie z polityki USA, zagranicznej właśnie tych krajów, między innymi właśnie tak jak wspomniałeś, Danii i Kanady.
No tak, ale poza Danią i Kanadą też widać to, wiesz, w innych państwach ten bojkot w mniejszej lub większej skali i już to widać bardzo na giełdzie, ponieważ w zeszłym tygodniu ogólnie te wszystkie, wiecie, te grupa US 500, S&P, no przez ostatni tydzień praktycznie cały czas leci w dół, no ja bym powiedział, że wręcz cofnęła się w rozwoju parę miesięcy, no i nie widać na razie żadnych znaków tej poprawy.
Miejmy nadzieję, że ten stan nie utrzyma się jakoś długo i po czasie wróci to do normy i przede wszystkim niech gospodarka USA rośnie w siłę, bo środki mamy też zainwestowane, także raczej nikt by nie chciał z nas straty na tym poziomie.
Nie, ja sądzę, że to, wiesz, po jakimś czasie trzeba poczekać parę miesięcy, sprawa się lekko uspokoi, aczkolwiek nikt tak naprawdę nie wie, co planuje Donald Trump. On teraz, wiesz, wiecie, chce tą Grenlandię, chce kanał panamski, teraz nagle z terrorystami walczy, w międzyczasie z Putinem gada, robi bardzo dużo rzeczy naraz i jak czegoś nie zrobi, to tak jak ostatnio miał wywiad, w którym reporterka jakoś się zapytała, wiecie, tą jego słynną taką wypowiedź, że on skończy tą wojnę na Ukrainie w jeden dzień. On stwierdził, że to był sarkazm, ale każdy wie, o co mu chodziło. No z jednej strony tak, ale z drugiej strony no, zaraz będzie się tłumaczył ze wszystkiego, że to był sarkazm.
Tak naprawdę, wiesz, to są te przedwyborowe obietnice, które składa każdy. Tak samo miało być u nas w kraju 100 postulatów na 100 dni, z czego może weszło z 5 do 10 bodajże. I to też nie były jakieś takie postulaty, które są dosyć znaczące w naszym kraju, bynajmniej ja tak uważam z mojej strony, co czyni też polityków troszeczkę no, takimi ługarzami, jakby nie było.
No, coś w tym jest, coś w tym jest, ale jak już tak przeszłeś na nasze podwórko, to co sądzisz właśnie o tych raportach, no, z GUS-u dotyczących inflacji oraz tego, co nasz ulubiony jastrząb z NBP powiedział?
Powiem ci tak, przede wszystkim, co słyszałem ciekawego w mediach, to inflacja maleje i to w zastraszającym tempie maleje, ale patrząc po tym, co GUS podał do wiadomości, no to troszeczkę nie jestem zadowolony z tego poziomu, w cudzysłowie, malenia inflacji. Niestety nie występuje nasze zjawisko deflacji, bo ostatni raz chyba było przed pandemią bodajże. I przede wszystkim nasz jastrząb Glapiński oświadczył, że obecnie nie ma podstaw do obniżenia stóp procentowych, co dla mnie jest skrajnym idiotyzmem.
No, dla mnie wręcz przeciwnie, no, inflacja No, miała według ekonomistów wynieść 5% tam z kawałkiem. Wyszło, że wyszła niecałe 5, 4,9. Dla nich to chyba sukces czy coś. No, dla mnie wciąż jest daleko od sukcesu, chociaż dla nich to jest po prostu, nie wiem, może dla nich sukcesem jest to, że już chociaż nie jest dwucyfrowa, ale jak się na to patrzy, no inflacja tak rocznie w zdrowej gospodarce, no myślę do 2-2,5% jakby wynosiła, byłaby taka akceptowalna. Tutaj ta decyzja naszego Jastrzębia o tych stopach procentowych w obecnej sytuacji według mnie jest bardzo dobra, ze względu na to, że wyższe stopy procentowe walczą z wysoką inflacją, więc wiesz, jakby teraz stopy zostały obniżone, to inflacja dalej by utrzymała się na tym poziomie, jeśli nawet by nie wzrosła.
Tak, tutaj też masz stuprocentową rację, tylko ja też na przykład patrzę pod względem tego na przykład osób kredytobiorców przede wszystkim, tak, którzy też zaciągają kredyty, to teraz przy obecnych stopach procentowych też niechętnie to robią, a teoretycznie poniekąd obniżenie tych stóp procentowych mogłoby zadecydować o tym, że byłoby zaciągnięte więcej kredytów i przede wszystkim wtedy mógłby nastąpić troszeczkę szybszy rozwój i przyspieszenie mimo wszystko tej naszej nieszczęsnej gospodarki.
Znaczy ogólnie, tak rzecz biorąc, to nie wiem, czy tutaj widziałeś, ale nasz ten WIG20, 20 największych spółek polskich, no obecnie bije rekordy na giełdzie, pod względem, wiecie, ich wyceny, ceny akcji.
Bo są dobrze zarządzane w kraju, który ma niekoniecznie dobrą politykę dotyczącą właśnie jakichkolwiek firm.
No nie wiecie, to jest właśnie taki plus, plus, minus, nie wiem jak to nazwać, życia w Polsce, że jak polska firma coś osiągnie w Polsce i idzie za granicę, to za granicą idzie im łatwiej, bo są przyzwyczajeni do tych trudów naszego prawa i do tych wszystkich regulacji, że jak już idą za granicę, to mają takie, a to u was da się tak po prostu załatwić, to super, raz, dwa, tu się rozwijamy, tam budujemy, tam sprzedajemy.
No to prawda, to masz stuprocentową rację. A
A tak przechodząc jeszcze tak już do następnego, takiego końcowego naszego tematu, w ogóle co sądzisz o tych ostatnich sondażach, kiedy to już w niektórych, co prawda, niektóre wiecie, są internetowe, telefoniczne, różnie na to trzeba patrzeć, ale w niektórych już tych sondażach Mentzen zaczął wyprzedzać Nawrockiego.
powiem Ci tak, że patrząc pod względem siły oczywiście internetu i też jak to wygląda na jakichś tam <clears throat> TikTokach czy Instagramach, gdzie tam osobiście też patrzę po komentarzach w jakichś takich tych postach czy tam rolkach politycznych, to bardzo dużo osób właśnie wspiera Mentzena. Jest mało osób, które wspiera Trzaskowskiego, a Nawrockiego to szczerze nie widziałem, żeby jakakolwiek osoba wspierała. Oczywiście z źródeł internetowych, tak? I patrząc na swoim osobistym doświadczeniu.
A jeśli o samym Nawrockim, to dla mnie wciąż jest cicho. On niby gdzieś tam ma jakieś spotkanie, gdzie nie, gdzie coś tam gdzieś to TV Republika pokaże, ale tak naprawdę no, wciąż jest o nim cały czas cicho. Tak nikt go nie wspiera, cisza, pisowcy to, że takich nazwę, to już nawet no, i się wypowiadają o tym, że bardziej ten Mentzen. To jest w ogóle dziwne, że to jest jakby sabotaż własnego kandydata. No powiem ci tak, nie zdziwię.
Ale z drugiej strony, jeżeli miałby on rzeczywiście przejść do drugiej tury, osobiście mam takie wrażenie, że większość osób, które są w partii PiS, wspierałaby właśnie tego kandydata.
Znaczy, to już, wiesz, to są już takie zaszłości z ilu już z wielu, wielu lat, że wiesz, PO i PiS zrobią wszystko, żeby to drugie nie wygrało. To już nieważne, naobiecują wszystkiego, ale żeby ten drugi nie wygrał.
Ale tak naprawdę w sumie to była pierwsza sytuacja bodajże chyba od 20 lat, o ile się nie mylę, gdzie osoba, załóżmy trzecia właśnie z takiej partii, tak jak jest Konfederacja i Mentzen, to weszłaby do drugiej tury, jeżeli by się oczywiście tak stało, jak to ma wyglądać teraz.
No powiem ci tak, no też wybory prezydenckie, tutaj to trzeba zwrócić uwagę na to, że szczycą się bardzo, bardzo niską frekwencją wyborczą i znając tutaj elektoraty takich partii jak Konfederacja, wyborcy Konfederacji to zobaczą, że jest rzeczywista szansa, że ich kandydat może być w drugiej turze, a co dopiero może nawet wygrać, no to myślę, że będzie, wiecie, taka bardzo duża mobilizacja elektoratu, że to jest rzeczywiście realna rzecz, jeśli w międzyczasie oczywiście do wyborów nic się nie wydarzy, może jakiś tak Glapiński, przepraszam, nie Glapiński, o Jezu, zapomniałem, jak się nazywa ten polityk. O Giertycha mi chodziło. Kojarzysz go, to jakiś w okularach śmiesznych.
<laughs> Tak, kojarzę jak najbardziej.
No to już ona na wszystkich taśmie znajduje. No więc pytanie, czy zaraz coś nie wyciągnie? Wiecie, już takie lekkie szkalowanie, powiedzmy, nazwijmy to Mentzena, że on ucieka przed wyborcami, się zaczęło, ale to zostało szybko sprostowane przez Konfederację, że po prostu on się śpieszy na kolejne swoje wiece wyborcze, co, no nie oszukujmy się, jak się organizuje po 6-7 spotkań jednego dnia, to jest bardzo napięty grafik, więc nie ma co się dziwić. Więc wiecie, szkalowanie było, ale już tego, jak to naprawdę wygląda, już poprawienia tych wiadomości już nie było, więc no Polska jak to Polska. Wiemy, czyje media do kogo należą.
No oczywiście, telewizja TVP1, TVP2 należy do partii rządzącej, a reszta to już jest kwestia umowna i dogadania się, że tak powiem.
Dokładnie. Więc co myślicie? Myślę, że to tyle w dzisiejszym odcinku. A więc widzowie, zapraszamy Was z chęcią do obejrzenia naszych innych odcinków. Oczywiście zasubskrybujcie, zalajkujcie, skomentujcie. To był Somsiad and Somsiad News. Żegnajcie.